Nowhere to run this time.
Siema, witam was w kolejnym odcinku z serwera Restia EU. No i tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku będzie jeszcze wbijanie levela do 65. I no bo naprawdę bardzo chętnie już bym sobie wbił tego szpona, znaczy wbił, to na 9 na pewno bym go chciał, ale wkurwiam się tylko, bo nie wchodzi. No jak widzieliście w poprzednim odcinku 360 kk poszło w chuj, no wiem, niby dużo to nie jest, no ale trochę na to zarabiałem. No ale jebie mnie to. No to będą level upy, teraz zaczniemy, oddamy sobie pamiątkę jeszcze. Nie wiem, dużo mi jeszcze zostało. No żeż kurwa mać, jego jebana. Siostra ryżowa broń, badania biologa, ile jeszcze? Chyba 12. No zdałem dopiero 3, no 12, no przecież. <sighs> Kurwicy można dostać. O, mam 44 zmianki, uhuhu. No to przeczytamy sobie jeszcze ochronkę. O, chociaż to mi wyszło. No to mamy już M3. Kół mi się wydaje, że wystarczą mi. Chociaż jak będą wchodzić tak jak pamiątki, to nie. Pamiątek miałem 20. No i z 10 mi wyszły 3. Widzicie, jaka chujnia. Dobra, no to będziemy się widzieli na level upach. W międzyczasie nie wiem, może wbiję sobie biologa, skończę, albo wbiję do G-Skilla, no ale nie wiem. No to zobaczymy się przy pierwszym level upie. Cześć.
Drop that, take it back, please. They all up in the spot like bass, looking like $1 million top-notch face, and I roll in clean, yeah, spotless case. Get up in the club, eyes roll. Everybody ready, yeah, they all go whoa. Yeah, the Hollywood screen, just like a dream. Wanna see nothing on ya. Come and see my girl, I want ya. Well, I like to get to know. So through, your girl, so addicted though I want ya. Burning up like California. Well, I like to get to know. So through, yo.
Too many beautiful girls, please don't make me choose. I'm like bound to lose. I ain't no Hollywood ending. They know how to handle me, yeah, they got the recipe. But I ain't no Hollywood ending. Tonight, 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 tonight. But I ain't no Hollywood ending. Too many beautiful, too many beautiful girls. I ain't no Hollywood ending.
Drop that, take it back, please. When she roll, the whole club gon' freeze. Hold up, she got the hex on me. Bout to blow up the way I flex on beats. And I ain't gon' leave if I can't take three. Make the kitty go purr when I stroke that sweet. Fogo, baby, that's fire for you that didn't know. Here we go.
Wanna see nothing on ya. Come and see my girl, I want ya. Well, I like to get to know. So tú y yo, girl, so addicted though I want ya. Burning up like California. Well, I like to get to know. So tú y yo.
Too many beautiful girls, please don't make me choose. I'm not bound to lose. I ain't no Hollywood ending. They know how to handle me, yeah, they got the recipe. But I ain't no Hollywood ending. Tonight, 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 tonight. But I ain't no Hollywood ending. Too many beautiful, too many beautiful girls. I ain't no Hollywood ending.
Too many, too many, too many beautiful girls. So tú y yo, oh, beautiful, beautiful, beautiful,
beautiful girls. Too many beautiful girls. Please don't make me choose. I'm not bound to lose. I ain't no Hollywood ending. They know how to handle me, yeah, they got the recipe. But I ain't no Hollywood ending. Tonight, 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 tonight. But I ain't no Hollywood ending. Too many beautiful, too many beautiful girls. I ain't no Hollywood ending.
No i jak widzicie, właśnie jadąc do V2 znalazłem sobie królową. Pomyślałem, mam buffa, to czemu by sobie nie spróbować? I w sumie nawet ładnie wchodzi. Hity nie są za dobre, ale duszek mi zawsze pomoże. No i co dostaniemy? No i witam z powrotem po męczących kilku godzinach. No, kilka godzin siedziałem. Wreszcie wbiłem 75, chciałbym, 65 poziom. I jak nie umiałem się doczekać, zakładamy naszą zajebistą broń. Mamy tu do PvP, tak sprawdźmy sobie obrażenia. Bijemy od 2650 do 2850, a teraz Ach, no to jest boskie, no zajebiście wygląda, gdyby jeszcze tylko było plus 9, to już ino swapać, nie? No i ło, obrażenia się naprawdę zmieniły, bijemy już od 3150 do 3320, więc no różnica jest w chuj. Jeszcze tylko KD powsadzać i już będziemy napierdalali równo. Dobra. Jak widzieliście wcześniej albo będziecie widzieli później, biłem królową. No udało mi się całkiem fajnie ją ubić, bo wydawało mi się, że nie będę dawał rady, ale tu wbrew pozorom, nie wiem, czy to przez buffy, czy to przez to, że postać jest dobra, chyba. No i udało się, ubiliśmy ją. Dostaliśmy świetlisty, ciepły, świąteczny szalik. Świetlisty, ale jestem głupi. I czapeczki. No to wymienimy sobie to od razu. Przyniosłem ci to. Tak, wymieniam. I dostaliśmy za to prezent. Trzeba dostać jeden szalik i cztery czapeczki, cztery albo trzy, już nie pamiętam, żeby dostać. I co dostaniemy ze skrzyni? Białe flagi. Kurwa, ale mam zajebisty drop. No dobra. No to będzie trzeba go kiedyś wypróbować, naszego szpona. I o, zapomniałbym. Jeszcze mamy szkatułkę z 60 poziom, znaczy na 60 poziom, otworzymy ją. I co dostaniemy z niej? KD śmierci plus 4, u. Ładnie nawet. Eliksir słońca średni, eliksir księżyca średni, kamień duszy, rękawica złodzieja, medal szczęścia, czarowanie przedmiotu, przepustka i 4 KK. No, nie można narzekać. Dobrze, że ten, bo widziałem najróżniejsze rzeczy dostawali. Znaczy najróżniejsze KD, jak oglądałem filmiki. No to jestem w miarę zadowolony. I widzicie pewnie tutaj sokoła, ale ja was zaskoczę. Bo go dopiero dropłem i będę robił w DT. <laughs> Albo w sumie wiecie co? No jestem głupi i zobaczymy. Do plus 6 spróbujemy, tu może się uda. Kurwa, gdzie jest ta tarcza? Próbujemy, mamy ją plus 1, plus 2, plus 3, na plus ile ją zjarasz? Plus 4, plus 5, ło. No to teraz pewnie zjara. Plus 6, nie wierzę. No to na plus, to do niej nie trzeba pereł? To ja ją robię bodziami. Mam tu gdzieś bodzie? Nie, no to kupuję. Już jak do niej pereł nie trzeba, to otwórz sklep. Kupmy na razie 5 bodzi i zobaczymy, bo to już jest coś nie tak. No, na 7 się udało, na... Tylko małże!
No to ja będę sobie chyba sam robił, ale to już raczej nie w tym odcinku. Chociaż spróbuję jeszcze na plus 8. Teraz. Bo jednego małża mam. Ja byłem pewien, że trzeba do nich perły. Ja już chciałem wypieniężać się cały swój hajs prawie, a tu nie trzeba. No ale to dobrze. Otwórz magazyn. Hasło wam nie zdradzę, chociaż pewnie i tak. No dobra, zdradzę wam, to są 4, 6, 0. Mamy małża. I robimy na plus 8. Co jest? Zjarał. No dobra, ale no to już przynajmniej wiemy, że... Co kurna, plus 6 mi żeś zjarał, na 7 znaczy się. Kurwa mać. Wiecie co, może zrobię osobny odcinek z nagrywania, z ulepszenia. No dobra, mniejsza o to. No to dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. No nie będę was zmuszał do łapkowania, subskrybowania, bo no nie jestem taki. No to dziękuję bardzo i do zobaczenia.